Przy piłce teraz Giorgio Reid. No i teraz właśnie Jamajczyk
Zagrywa przez pole karne, uderzenie zawodnika broni.
Radom, a konkretnie Jakuba Kowalskiego. Raz jeszcze długie zagranie. Pomysł na pewno bardzo dobry, wykonanie już troszkę słabsze. Szarżuje już Reid. Dąbrowski teraz wysoko w pressingu, żeby przeszkodzić w rozegraniu akcji, to się jednak nie udaje i Grobla teraz na lewą stronę do Reida. Jamajczyk w polu karnym. Po prostu jego gra na pewno bardzo pozytywna, ale teraz trzeba uważać, bo Reid dostaje dobre podanie na lewym skrzydle. Jamajczyk schodzi do środka, mocno uderzył, ale też przeważa. No to jest to raczej Wisła Płock, kilka dobrych sytuacji, ale jak na przekór teraz akurat akcja broni Radom, a w zasadzie najbardziej aktywnego zawodnika przyjezdnych, czyli Reida. No i teraz